Nightmare House, wideo recenzja. Jest to gra z gatunku szczelanka bardzo nawalanka. Nie no, naszego klocucha nie da się podrobić, ludzie. Siemano, z tej strony tomezoswp14, kontynuujemy Nightmare House, dwójeczka, chapter 4. A ja już sram. Telefony bez słuchawek. Bez tych? Tych takich pierdzielniczek?
You are now entering the surgery department.
Jest!
If you require any assistance, please contact a nurse at the nearest nursing station for more information.
Tu na klatce schodowej u mnie, nie tutaj, nie w grze. Klewka. Kogoś przycięło? Wow. Co to? Jezus. Mam to unikać, tak? Rozumiem? Dobrze zrozumiałem. No i po co ja tu przyszedłem?
We would like to take a minute of your time to notify you. There is something
Jezus! Skąd ty się wziąłeś? Dobra. Ludziska. Naprawdę. Zaczynamy nowy Zagrajmy za niedługo. Mam nadzieję, że się cieszycie. Bo ja bardzo. I może nawet już dzisiaj wezmę się za nagrywanie.
Access to private rooms of patients in this section is prohibited without proper authorization.
A będzie to giereczka... Mówić czy nie... O, tu byłem. Mówić czy nie mówić?
Please contact the main desk for details and booking arrangements.
Nie, nie powiem. Ma być niespodzianka. Jezus! <laughs> Nie. Nie. Spodziewajcie się odcinków z naszym mistrzem DNMX13. Bo naprawdę solo to horrorki. To nie gry dla mnie. Mówię wam, ludzie. O jeszcze, Jezus, jeszcze G zapomniałem wyłączyć. Wybaczycie? Musicie mi wybaczyć, ludzie.
Powiem wam, że ta broń jest lipna. Coś tu stoi. I... Aha, elo. Ty mnie żeś nie przestraszył, tylko to, co tutaj było. Dobra, tak. Ludzie, wy to wiecie, że ja nie lubię szybów wentylacyjnych w grach. Nie! <laughs> Nie, ludzie, naprawdę, proszę was. Ja tak się nie bawię. Czekajcie, bo aż mi sławeczki spadły. Co? Ej, tu nie była krata? Ale ten cień cholernie straszny. Ej, co tu się dzieje? Ej! Ej! Jaka schizowa jest ta gra, ja nie wierzę. Wiem, o co chodzi, ale to jest takie schizowe. Dobra, Jezus, nie lubię takich pomieszczeń, takich wielkich, ciemnych. No idziemy. Ja nie wierzę! Jak ja nie lubię tej gry. Ale ludzie, my przeszliśmy amnezję, penumbrę, więc to dla nas nie jest nic.
I don't think we should be
Ja wam to mówię.
We don't even know
Chociaż, szczerze mówiąc, ta gra mnie bardziej rusza niż tak zwana amnezja, najstraszniejsza gra. Ja wam tak odpowiem, ludzie. Amnezja nie była straszna z jednego powodu, bo ja to nagrywałem z kimś.
Yes, sir.
A pomyślcie, że ja Nightmare House 2 sam pociskam. Drzwi bez klamki, pozdro. O, no, nasi!
Don't try anything funny.
Cześć Bychu, cześć Czarek, cześć Kamil, cześć Brygida.
The hell? All I'm getting is static.
Dacie mi taką fajną strzelbę? A ty masz karabin. A. Przydałaby mi się ammo, naprawdę. Co jakaś broń albo ammo by mi się przydało.
All right, ladies, let's move.
Alright, let's move. Dobra, idziemy. No.
Place, you won't mind leading us, right?
Ja mam iść pierwszy niby, że? No oczywiście.
Jesus. What the hell happened here?
Dobra, mamy do tej słabszej broni amunicję. Nie chce ktoś z was iść pierwszy? Dobra, za duże jest to pomieszczenie, czyli że... O, tylko jedna myśl mi tutaj na głowę się nasuwa. Właśnie, na przykład taka. No, tutaj to jest profeska. Dobrze, jesteśmy, tu mi się gra skraszowała. Wybaczcie, ludzie. Naprawdę wybaczcie, to nie ode mnie zależy. Zabijesz mojego kumpla. Wow. Where? Wiecie co? Mam bardzo niemiłą wiadomość. Ammunition nam się kończy. No ja no! Musisz przeładowywać teraz, ciulu. Mówię do siebie. Ciekawe, czy oni mogą zginąć. We lost a man. Wiecie co, mi się wydaje, że jednak można tutaj, oni mogą zginąć. Ja mam za mało naboi, więc sobie tak zrobimy ammo. Nie, źle. Żartuję, przecież ja nie czytuję! No, odżywki i szlugi. Tra, ta, ta, ta. Dobra, ja wam powiem, że naprawdę nie ma ammo, to nie zdziałamy za dużo. Chyba że gdzieś znajdę nagle. Tutaj było ammo do czegoś. Pamiętam. No, 20 tylko. Nie, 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 tak nie może być. Small, too smallest. Dobra, ty wstajesz, ciulku, wiem. A tak o tam nie mogę bić? Dobra, trzeba szybko, na full tempie ich porozpierdzielać. Co to? Co to wytrzymałe gówno jakieś? No. Si. Sector clear, okej. Thanks for info. O, tam o.
Did you see that?
Did you see that? Yeah, I can see. Dobra, znowu kolejny natłok naszych przyjaciół. Pacjentów tak zwanych. A ja nie mam ammo do dosłownie niczego. Dobra, dawajcie, w was nadzieja, panowie. A ja ammo potrzebuję, macie coś? Daj mi to broń.
It's all quiet.
Naprawdę.
I think I'm going to be sick.
O, tak, to jest to. Jeszcze tylko troszkę mi tych trzeba rzeczy.
Oh, blood. I can smell it through my mask.
Toxic, Graf MW2, pozdrawiam cię, Toxic. Dobrze.
Where is Johnson?
Where is Jason?
He's got to be around here somewhere.
Nie, teraz bardzo w tej grze widać nawiązania do Feara, ponieważ dziewczynka, powoli znikająca brygada. No i co teraz? Powiedzcie mi. Shit. Aha. O! Dzięki! Yeah! Yeah! To jest to. Co to za gówno? Jest takie chude. Nic nie mam do chudych ludzi, ale to jest chude. Czemu mnie? Anymore. Anymore, anymore. No, ja A no moi mi nie pomogą! Nie! Tylko jeden żyje? Ja... Czemu mnie to nie zdziwiło, ludzie? Powiecie mi? Jezus.
Find another way up and meet us later.
Czemu mnie to nie zdziwiło, że oni pobiegli, a ja tu solo zostałem? Centralnie ludzie, nie podoba mi się to. O, to mi się podoba. Koniec odcineczka, mam nadzieję, że wam się podobało. I powiem wam, ludzie, że gra, jak są nasi przy nas, w ogóle nie straszna. I zapraszam do kolejnych odcinków, a jak na razie to żegnam się z wami.
I czekajcie na nowe odcinki i na przyszłe Zagrajmy, które będzie już na 100%, a będzie to Shadowground, tak. Teraz powiedziałem, dla wytrwałych to szacun, a dla tych, co nie, to też szacun. Dobra, dziękuję za uwagę, nara.